To niezwykle złożony narząd ze względu na to, że musi dźwigać cały nasz ciężar ciała. Wobec tego funkcja jest wykładnią pewnych elementów budowy. Składa się z wielu kości, kości stępu, kości śródstopia, palców. Zapewnia właściwą funkcję podporową, ale i dynamiczną funkcję chodu. Stąd to jest tam wiele stawów, które pozwalają na swobodne poruszanie się. Stąd też wynika wiele dodatkowych schorzeń i dolegliwości związanych z tym, dlatego że jest wiele elementów, które może ulec uszkodzeniu w trakcie naszego życia. Są to głównie dolegliwości bólowe związane z nieprawidłową statyką kończyny i stopy. Najczęściej są to dolegliwości bocznej części stopy związane z koślawością i są to tak zwane wady statyczne związane z wieloma czynnikami, między innymi z zbyt dużym ciężarem, a więc wagą pacjentów. Związane jest również z wiekiem, dlatego że z wiekiem te wady postępują i te dolegliwości nasilają się. I często są to również dolegliwości związane z pewnymi deformacjami w obrębie stóp. Są to paluchy koślawe, palce młotowate, a więc takie elementy, które dają dolegliwości związane z konfliktem z obuwiem.
Modzel jest to zgromadzenie komórek rogowaciejących naskórka w miejscu przeciążonym, czyli nie naszykowanym fizjologicznie na takie, a nie inne obciążenia. Leczenie oczywiście objawowe, czyli usuwanie modzela odpowiednią techniką podologiczną oraz zapobieganiu jego ponownego powstawania odpowiednią wkładką, butem. Dna moczanowa jest to schorzenie z rzędu chorób reumatycznych. Polega ona na gromadzeniu przez organizm puryn. Tak ogólnie rzecz biorąc, inaczej nazywane jest to schorzenie gośćcem w języku polskim.
Długie, odpowiednio silnie obciążane, tak zdeformowane stopy prowadzą do tego, że możesz podtrzymać, jak ten paluch tutaj zaczyna się skręcać, prawda, traci stopa zupełnie na swojej stabilności. Jak gdyby te palce próbują utrzymać równowagę w dalszym ciągu, ten drugi, trzeci na ogół, próbują utrzymać równowagę, bo straciły kontakt z podłożem przez to, że ten je wypycha, unoszą się do góry, ale w dalszym ciągu, znaczy tu główki kości śródstopia unoszą się do góry, bo są naciskane. W dalszym ciągu jednak ich zadaniem jest utrzymać kontakt z podłożem, więc ustawiają się w nieodwracalne, że tak powiem, zmiany palec krogulczy albo palec młotkowaty, czyli ostatni paliczek jest tutaj zgięty.
U małych dzieci mamy bardzo rzadko do czynienia z faktycznymi schorzeniami. Na ogół są to pewne etapy rozwojowe zgodne z dziedzicznością, jaką dzieci otrzymały od rodziców czy dziadków. Często w drugim pokoleniu dopiero powtarzają się te cechy dziedziczne. Natomiast jedną z większych tragedii stóp dziecięcych to są właśnie fatalne buty.
Kiedyś jak moja mama mówiła, że ją nogi bolą, to się strasznie dziwiłam, jak to mogą nogi boleć, a teraz bardzo dokładnie to wiem.
Całe życie właściwie chodziłam na wysokich obcasach. Jak na razie mnie stopy nie bolą, więc mam nadzieję, że może higiena pomaga.
Raczej staram się mieć płaski, ewentualnie lekko podwyższony obcas.
Wysokie obuwie, szczególnie przy stopach, w których jest płaskostopie poprzeczne, w których stopa jest szeroka, no, powoduje, że obciążenie idzie na przednią część stopy i więc nasila niestety dolegliwości przodostopia. Są to bóle śródstopia, często takiego charakterze metatarsalgii, a więc dłuższe przebywanie w pozycji stojącej, chodzenie daje dolegliwości bólowe. Szpilki to również wąskie obuwie, wobec tego w przypadku takiej stopy wrażliwej dochodzi do potęgowania palucha koślawego, dysfunkcji palucha jako palucha koślawego, nachodzenie na siebie dwóch pierwszych palców, a więc takie palce młotowate, co rodzi konflikt z obuwiem, no i dolegliwości bólowe naturalnie. Jeżeli rzeczywiście jest konflikt z obuwiem i te dolegliwości nasilają się w obuwiu, tworzą się pewne takie wyrośla, to mówimy kaletki na wysokości pierwszej głowy kości śródstopia, wtedy rzeczywiście leczenie operacyjne może przynieść skutek, dlatego że można dobrać obuwie. Natomiast przy schorzeniach, w których możemy uniknąć, powiedzmy, leczenia, znaczy w zależności od wieku, bo jeżeli osoba jest w podeszłym wieku i ma tego typu dolegliwości, czasami lepiej dobrać miękkie obuwie, które będzie oplatało to zniekształcenie, wkładkę, która by podpierała sklepienie podłużne, poprzeczne i umożliwi jak gdyby przejście przez ten trudniejszy okres, ponieważ są to okresy lepsze i gorsze. W okresach zimowych, kiedy to obuwie jest pełniejsze, twarde, prawda, to te dolegliwości mogą się nasilać. Latem istnieją możliwości obuwia bardziej profilaktycznego, sandałki, klapeczki, które będą unikały miejsc, w których będzie konflikt nasilał się, gdzie na siłę będziemy zwężać stopę w obuwiu. Wobec tego te dolegliwości będą mniejsze. Także tutaj operujemy wówczas, kiedy rzeczywiście ten zabieg może przynieść pożądany skutek. Natomiast oczywiście są osoby, które decydują się na zabieg, chcą operować się ze względu na samą deformację, żeby mieć ładne stopy. I czasami może to przynieść bardzo opłakany skutek.
Na pewno u osób z nadwagą o wiele częściej występują problemy krążeniowe, problemy związane z bólami nóg, kwestia żylaków, chorób taką, jaką jest cukrzyca. A to ma z kolei wpływ oczywiście na nasz aparat ruchowy.
Odczuwam, dokuczają mi, szczególnie kiedy trochę przytyłam.
Ucisk, dotyk pewnych miejsc na stopie powoduje udrożnienie i przepływ energii przez inne organy.
Stosowany tak masaże tai chi, popularnie znane w tej chwili w modzie. One oczywiście wspomagają czy dają pewną ulgę, ale oczywiście jest to ulga czasowa, no ale przede wszystkim człowiek psychicznie odpowiednio się do tego pozytywnie nastawia po takich masażach.
Głównym schorzeniem, z którym zgłaszają się do nas kobiety, są wrastające paznokcie. Przyczyną tego typu schorzenia jest złe obcinanie paznokci. Głównie chodzi tutaj o zaokrąglanie brzegów. Towarzyszy temu duża bolesność, wał paznokciowy jest nabrzmiały, zaczerwieniony. Wtedy należy się zgłosić do gabinetu kosmetycznego lub podologicznego w celu uzyskania fachowej pomocy. Nie należy samemu obcinać jeszcze krócej, jeszcze krócej, bo to jest po prostu błędne koło i doprowadzi to do trwałego uszkodzenia tkanki łącznej. Żeby stopa wyglądała zdrowo, bardzo ważne znaczenie ma taka podstawowa pielęgnacja, czyli mycie stóp codziennie, dodam, w ciepłej wodzie z mydłem. Może by to być mydło natłuszczające, jak i bakteriobójcze, tutaj w zależności od potrzeb. Również noszenie właściwego obuwia. Często zdarza się, że klienci noszą obuwie wykonane z materiałów syntetycznych, jak i noszą skarpety wykonane również z materiałów syntetycznych. Prowadzi to do nadmiernej potliwości stóp.
Latem jest taki boom w salonach kosmetycznych. Wszystkie panie robią sobie pedikir. Robią to głównie, żeby pokazać, że ta stopa wygląda tak, a nie inaczej. Jest to dosyć duży problem, dlatego że kobiety przychodzą latem i oczekują od nas, że tak się wyrażę, cudu. Niestety, jeżeli nie dbamy o stopy przez cały rok, mamy małe pole do popisu rzecz latem. Na zabieg pedikir powinno się przychodzić raz w miesiącu. Jednak dodam, że my tutaj nie zrobimy nic, jeśli klientka sama codziennie nie będzie o te swoje stopy dbała. My tutaj możemy tylko pomóc w taki sposób, w którym ona nie pomoże sobie w domu. Nie usunie tarką tyle ilości zrogowacałego naskórka, co tu w salonie. My pracujemy na frezarce, na frezach, więc jest to takie bardziej dokładne. Aczkolwiek przede wszystkim codzienna pielęgnacja w domu, nie zapominajmy o tym i nośmy obuwie ze skóry, nie oszczędzajmy na tym. To jest naprawdę bardzo ważne. Później wiele na tym stracimy, jeżeli nie będziemy po prostu tych takich podstawowych rzeczy przestrzegać.
Zalety skórzanego obuwia są następujące. Po pierwsze, jest absorpcyjne, wchłania wilgoć w trakcie noszenia obuwia oddawaną przez stopę. Dodatkowo posiada właściwości dostosowywania się do kształtu indywidualnego stopy. Skóra zapamiętuje jakby kształt stopy, później jest dużo wygodniej chodzić w tego typu obuwiu. Ponadto jest odporna na działania warunków atmosferycznych, takich jak mróz, śnieg. Dodatkowo tutaj posiada indywidualne parametry oddychania. Mianowicie stopa w obuwiu skórzanym tak nie poci się jak w syntetycznym, nie jest zamknięta jak w termosie, dzięki czemu też nie dochodzi do odparzeń obuwia. Ponadto jest dużo odporniejsza na wielokrotne zaginanie, które podczas chodzenia następuje. Obuwie skórzane w tęgości potrafi ułożyć się do stopy. Oczywiście mówimy o sytuacji, kiedy but jest leciutko ciasny w okolicy śródstopia. Nie mówimy tutaj o sytuacji, kiedy but upija, po prostu nie da się w nim chodzić na tyle długo, żeby on się ułożył do stopy. Czyli reasumując, na długość but się nie rozbije. Jeżeli chodzi o tęgość buta, można delikatnie wziąć ciaśniejsze, jednakże na tyle, żeby dało radę na początku w nim wychodzić, żeby dobrze się ułożył do stopy.
Polecałbym dla naszych pociech tylko i wyłącznie skórzane obuwie, z uwagi na to, że dużo ważniejsze jest bardzo dobre dopasowanie i dobranie produktu tutaj wysokiej jakości dla dziecka, ponieważ stopa dopiero kształtuje się. Tutaj niezmiernie istotnymi czynnikami jest dopasowanie dobre obuwia do stopy, dobra wkładka, która będzie zapobiegała płaskostopiu, usztywniana zapiętka, która będzie chroniła stopę przed koślawieniem. Generalnie polskie buty w szczególności są wykonywane z bardzo dużą dbałością, zwłaszcza dziecięce, właśnie o takie parametry. I generalnie rzecz biorąc, w okresie, kiedy młoda stopa dopiero formuje się, kiedy dziecko uczy się chodzić, dobre obuwie jest po prostu nieodzowne. To jest właśnie odniesienie do cholewki i znak od razu, z jakiego jest wykonany. Taki jest symbol skóry. W środku oznaczenie częściowo skóra, częściowo dzianina, ponieważ ten but jest ocieplany. I ewentualnie symbol, który należy omijać przy cholewkach. Tak wygląda tutaj symbol tworzywa. Oczywiście tutaj odnosi się on do spodu, gdzie jest to wskazane strzałką. Więc tutaj jeżeli chodzi o spód, jak najbardziej. Za to jeżeli chodzi o cholewkę, polecam tylko i wyłącznie ze skóry. Przede wszystkim inwestycja w skórzanego buta zwraca się wielokroć. Po pierwsze, zasadniczo kupujemy buta na lata, który jest dużo wytrzymalszy, jakościowo dużo lepszy. Producenci produkujący obuwie skórzane używają dużo lepszych komponentów, takich jak kleje, jak spody, jak obcasy, nici. Ponieważ ten but jest troszeczkę droższy, mogą po prostu zastosować materiały lepszej jakości, które po prostu odpowiadają też jakościowo do skóry, prawda? Jeżeli kupujemy buta za 30 zł, on nie może mieć tak dobrych komponentów, ponieważ cena na pewno by się nie zmieściła. Tutaj przy obuwiu skórzanym to obuwie jest dużo lepsze jakościowo pod względem trwałości. Ponadto jest obuwiem dużo zdrowszym, tak jak rozmawialiśmy, stopa się nie odparzy, stopa swobodnie w takim bucie może oddychać, jest higroskopijny. Więc generalnie rzecz biorąc, inwestycja w skórzanego obuwie nie jest tylko inwestycją wizualną w ładnego, pięknego buta, bo skóra dużo ładniej wygląda od tworzywa, jest dużo bardziej prestiżowa, ale jest również inwestycją w wygodę, ponieważ jest bardziej komfortowe w użytkowaniu, a także w zdrowie.